Ech, no to wiarek z kolegami. To ja was witam, moi drodzy, kolejny odcinek Rokiego Dogiego Baby i będzie to nietypowy odcinek, bo chcieliśmy tam porobić jakieś bzdety na mieście, wyszło komicznie i szczerze w sumie po V R-ze się naprawdę źle czułem. E, co mogę powiedzieć? Wpadajcie na drugi kanał rockydoggy Plus, jest tutaj w opisie, pod spodem, subskrybujcie, nie wiem, dajcie hashtag debile dla zasięgu, tu poniżej w komentarzach. I ja was...
Co tam?
A wiesz co? Chciałem sobie kupić nowy telewizor.
<laughs> Nowy telewizor.
A! Napad! Napad!
Artur.
Ręce do...
O, a do...
<laughs> Stój, kuźwa!
Gnój.
Stoję!
Stój, kuźwa, nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
Dawaj, dawaj wszystkie swoje pieniądze.
Yy, yy, yy.
Ręce do góry, kuźwa, mówiłem!
Jak mam ci dać?
<laughs>
Nie wiem, kuźwa. Stój!
Ręce do góry, daj mi wszystkie pieniądze.
Stój!
Nie grz... Nie grzeb...
Ręce do góry, kurwa!
Nie grzeb mi po środkowej kieszeni.
Stój, bo go zabiję!
Mój bohaterze,
Stój!
Odejdź od niego!
pomóż mi!
Zaszczelę!
Odejdź od niego, albo będę strzelał!
Pomóż mi! Pomóż mi, proszę!
Zaszczelę! Bo go zaszczelę, kurna!
Tak, bo go zastrzelisz, kurwa!
Proszę! To jest
Zaszczelę go!
No odsuń się od niego, już!
rabunek w...
Już!
Nie, to jest zakładnikiem, kurwa! Zakładnikiem jest moim!
Jest zakładnikiem?
Uratuj mnie!
Zakładnikiem jest!
Uratuj!
A no!
Ty...
Zakładnikiem jest!
Jak ty strzelasz do niego?
Kucnij, Roki, kucnij, no! Kucnij! No! Uratowałeś się.
Jest, mój bohaterze! Dziękuję, dziękuję. Bi...
Nie ma sprawy.
Ej, ja bym się chciał metrem przejechać.
Ej!
Da się?
Nie, nie, nie rób tego! Czekaj, jesteś, jesteś w metrze?
Tak.
Czekaj. O, hej.
Czemu nie mogę tego wziąć?
O, Jezu, dobra, nie, ej, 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 porozmawiajmy, porozmawiajmy.
Sio do metra, sio do metra.
Porozmawiajmy.
Następny przysta- przystanek.
Do, a! Dobra, dobra.
Nawet nie wiem, jaki jest twój następny przystanek. Nie jestem kreatywny, ja tu jestem, żeby zabijać. Ej, pociąg
A ja niosę, a ja
No, a, wi a
odjechał.
niosę
widzisz to jakieś...
A był
towar, nie?
Widzisz to jakieś...
przed chwilą. Spowodowałeś, że odjechał?
Nie! O, jest następny, patrz, jest następny, jest następny, jest następny.
Kto chce apteczkę?
Szykujcie się na... Na błędy,
Na co?
Na co?
Na...
szykujcie się na błędy.
Jakie
Lepiej się z...
Dobra, chwytam
błędy?
za zablokujcie.
się, chwytam się rury.
Siadaj tu! Siadaj!
Nie mogę tu usiąść!
Trudno, nie obchodzi mnie to.
Uwaga!
O! Co jest?
Eee!
O!
Co jest? Co jest? Panowie!
Co?
Odjeżdżam!
Eee!
What the fuck?
Mówiłem!
A! A! A!
Mówiłem!
Eee!
A, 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 a,
Co nie, co się dzieje? A!
o, o mój Boże!
A! O Bożenko!
Mój błędnik!
O kurwa!
Masz
Dojechaliśmy, ale było!
O!
farta, że mi się skończyła amunicja.
O!
Chodźmy na miasto. W ogóle to jest zarąbisty klub nocny gdzieś, trzeba go znaleźć. O!
Klub nocny? Uuu, ale smog.
O! E-szpital, idealnie. Chcesz tam trafić?
Onion!
Nie!
Onion
Jaki onion?
Onio?
Hospital!
Onio?
<laughs> Onion
Onio
Onion!
cebulowy.
Hospital?
Cebulowy, dobra, idziemy.
Onion!
A czy da się tam wejść?
No oczywiście, że się da!
Dzień dobry.
<laughs> No tak!
Wy robimy i zwiedzamy szpital, panowie!
<laughs> A ty z apteczkami, a ty z apteczkami łaziłeś.
Patrz, to jest głowa Chuckena.
Klu... Chopie, pójdziesz, pójdziesz po robocie, okej?
Tu...
Pusta, pusta, nie ma nic.
Po, tu nic nie ma.
O, o wow, dzięki, dzięki.
Dobra, dobra. <laughs>
A tu jego oczka.
A tutaj nosek.
A tutaj usta. O, poleżałbym sobie.
Firanki? Nie można. Na wózek, kuźwa! Daj tutaj, przyczep to tutaj, przy...
No nie usiądę, nie da się na tym usiąść.
No przyczep to, przyczep to do tego.
No właśnie.
No to będzie wibbly wobbly.
No i dobrze.
No, o to chodzi. I czekaj, czekaj, czekaj.
Siadaj!
Pomogę ci.
Podnieście mnie!
Jak się...
Jak, jak cię tu obrócić?
A, o Jezu! No, no ręką mnie złap! No masz, możesz to złapać!
A, okej.
Jak się chłop wypieprzył, od razu usiadł.
Dobra, jedziemy, dziadku. Je,
Yeah!
jedziemy, dziadku.
Jak to wygląda?
Yes!
Jedziemy, ma dziadku. O, uwaga, schody.
Nie zrób, nie zrób błędu.
Aaaa! Ała! Co ty zrobiłeś, gnoju?
Sorry.
Już pomagam ci, dziadku.
Podnieś mnie w te pędy!
Dobra.
Czekaj, czekaj.
Ała!
O, o, przewraca się.
A! Ała! Moja głowa! Podnieście mnie do cholery
Czekaj.
Otwieram drzwi, otw- przytrzymam drzwi, przytrzymam wam drzwi.
jasnej! Ała! O Jezu, o, ale dostanę choroby lokomocyjnej dzisiaj.
Dobra, je, jedziemy, jedziemy, no.
No, drzwi miałem przytrzymać.
Wychodzimy.
No, miałeś drzwi przytrzymać.
Otwierać te drzwi!
No, otwórz te drzwi.
Przestań! O, dobra, wychodzimy.
Trzymaj. Jedziemy, dziadku.
O, o, do domu.
Gdzie chcesz pojechać? Cze- przyczepię, przyczepię cię do auta, chwila. Stój, stój, stój.
O!
Stój, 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 stój.
Nie! Nie rób tego!
Stój, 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 czekaj.
Nie, nie przyczepi mnie do auta.
Muszę go ustawić.
No!
Właśnie chcę, chcę to zrobić, chcę to zrobić.
Sznurkiem!
Dziadku, czy tu, z twoją głową wszystko
To
Chwila.
jest okej?
Tak, a co?
O, proszę bardzo.
O ma... Aaaa!
Sayonara! Jak to wygląda?
Oh my god! No co się... Ała, no nie!
Przepraszam za te turbulencje.
Nie! A! Jestem w ziemi, kuźwa mać!
A! A!
Ała!
Ale się gapię tam nigdzie nie trzeba.
Ała!
Przepraszam, nie boli cię! Nie boli cię!
Ała! Ała!
Przepraszam, że muszę do tyłu.
Ała!
Zrobimy ją dłuższą.
Gdzieś tutaj, tutaj, o!
Eee!
O!
Okej.
<laughs> Nie?
O, eee, o
Jest mega! To czekaj, czekaj,
Czekaj.
matko.
czekaj, czekaj, czekaj!
Jedno kółko.
O matko.
Czekaj. Drugie kółko, jest!
Rocky gotowy?
O matko. E, chyba nie. <laughs> Matko boska. What the fuck? Nie szuraj moją twarzą, dziobem.
O!
O wow!
Przejechałem! Przejechałem kurczaka przez... A coś, a ty, co ty tu robisz?
O wow!
Złaź, złaź stąd. Ciężko, nie?
Oj, ciężko strasznie.
O.
O.
O. Nie!
<laughs> Jakiego flipa zrobił.
Nie chcę siadać!
Dawaj, Chucken, siadaj teraz ty.
Ja nie, ja, ja jestem pełnosprawny.
Poprowadzę.
Siadaj!
Ja jestem
Siadaj, poprowadzę cię.
Gdzie? Zobacz! Na...
pełnosprawny.
Siadaj, ale już!
Poprowadzę go, daj, daj, teraz ja chcę, teraz ja chcę.
Okej. O, o, o,
Jedziemy.
Ej,
o,
Ta, ta, ta.
ej, poczekaj. Rocky, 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 Rocky!
o, o, przestań, kurna!
Chodź, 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 chodź,
O,
Dobra,
chodź.
o Boże jedyny.
jedziemy.
O, o.
Mam pomysł. Welcome to Jackass, kuźwa.
Ale mi się we łbie kręci.
Poczekaj.
Chodź, chodź do mnie tu, szybko!
Jesus.
Staram się, tylko że on jest ciężki.
Gdzie? Co? No przepraszam.
Gdzie? Ulicą chodź!
Jaką ulicą?
Przytyło mi się trochę.
Co, co, co ty sobie wyobrażasz?
O Jezu, o Jezu.
Nie podpuszczam cię, nie?
O nie, nie, do not, do not, do not, do not do this, please.
Dziadku? Podobno chciałeś metrem się przejechać, ale tu nie ma windy.
Nie, nie chcę się metrem przejeżdżać, ja pierdzielę.
Dziadku, jedziemy!
O, widzę mapę.
Puść go, puść go, puść go.
Co jest?
No, e, e, dzięki, a co?
O Jezu.
Czy, czy mogę się zachwycić?
Nie.
A,
Uwaga.
no przestań, o Jezu Chryste!
Chodźcie do klubu, chodźcie do klubu, kurwa, chrzanić ten wózek.
Dobra.
Dobra, idziemy.
O, go...
Skąd to się wziął gigantyczny krokodyl na ulicy?
Gotowi? Pogramy w krokodyla dentystę,
Nie?
Ale ja chciałem ten wózek wziąć z nami.
pamiętacie tą grę?
Chwila, chwila.
Nie, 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 nie!
Wow.
Nie! O Jezu! O Jezu!
Eee, łapię go! Łapię go!
Eee!
O! Uderzył w lampę akurat. Dobra, złaź z tego, bo to
Jak się schodzi?
Złaź stąd,
jest
O!
gramy.
to jest niebezpieczne. Dobra, najpierw gramy w kamień, papier, nożyce.
A to...
Kto pierwszy? Trzy, po trzy!
Trzy, cztery.
Trzy.
Papier.
Kamień!
Ha!
Eee.
To ty jesteś, ty jesteś, ty jesteś jako pierwszy w takim razie.
Tak.
Okej, trudno.
Dobra, uwaga.
Trzy, cztery. Nożyczki.
Eee.
Ha!
God damn it.
Jestem ostatni.
Czy ten jako trzeci, dobra.
Dobra, czyli musisz skoczyć na, tak, na tego zęba i dać tak, jakbyś otwierał drzwi.
Jop.
Tak, wybieraj zęba i używasz. Okej, dobra, jesteś bezpieczny.
<laughs> Jest!
Chucken.
Wybierz zęba.
Dobra.
Uuu, Max.
Hmm. Hmm, w sumie nie było...
Który ząb propo...
W sumie nie było to dobrze, teraz jestem ostatni.
<laughs> No, no.
No, który ząb go boli?
Wybieram ten!
O Jezu, ale ryzyko, Rocky.
Ha, ha! Jest.
To ja wybieram ten. O!
O nie!
Dobra.
Please, żeby to było...
Coraz mniej połowa z...
O, o, czekaj.
No, no musisz na tym stać!
Okej.
O kurwa!
<laughs> Pięć ząbków, fuck.
No.
Który?
O kurde.
Który?
Którego mam wybrać?
No.
Bo cię połknie.
Ten.
No.
O Jezus!
O, fuck off.
<laughs>
Dobra.
Będę miał jedną trzecią, jak Rocky trafi.
dwadzieścia pięć procent!
Ostatni. Ostatni ząbek.
dwadzieścia pięć procent!
Aaaa! <laughs> Łabądek zjedzony. Siema.
No to nie rozbieraj auto! Gdzie ty?
Czy
No
Moje...
tęskniliście za Bus Simulator?
przyjechał!
Come on!
E, zapraszam.
Dzień dobry, czy można? Można?
Można, tak, zapraszam, jak najbardziej.
Dzień dobry, dzień dobry.
E,
Wiedziałem, że on
E!
proszę sobie otworzyć.
autobusem jedzie, kurde.
E! O, dziękuję.
E, a bi- e, złote osiemdziesiąt.
E, ile? Jaki bilet? E, no, normalny poproszę.
Dla dzieciów. Tak, dla... Co, co jest?
Ej, ła!
Panie, za barierki pan chwytasz!
Tu, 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 tu.
Przepraszam, przepraszam.
Tu, tu, tu.
Dobra, proszę. Dziękuję.
Proszę, proszę. Dziękuję. Wszyscy pasażerowie?
O.
Poczekaj na
To
No nie wiem, nie
mnie!
może...
ma jednego tutaj.
Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, poczekaj, poczekaj.
Nie ma jednego. <laughs> Proszę zostawić
O, przepraszam.
Uważaj.
barierki.
Ej, halo, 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 halo!
Dobra, trzymaj się barierek.
Halo? A bilet? Halo?
Bilet!
No, szybko.
No, no.
Jak się wychodzi stąd w ogóle?
Ja, jak mam wziąć bilet?
O!
No, no zamów bilet u niego, no.
Dobra.
<laughs> Halo, proszę wyjść mi stąd. Halo!
Ej, ej! Rocky, siadaj!
Halo!
Rocky, siadaj!
Jedziemy!
Okej, dobra.
Dobra.
<laughs> Jedziemy, gdzie to panowie chcą jechać?
Max, czy tak można?
Co ty robisz?
Patrzę się do przodu.
Czasami jestem zielony! Aaaa!
A!
Panie kierowco, proszę zwolnić!
Wiem, jak się tym jedzie!
Ja chcę do domu
Panie kierowco.
Kurwa.
dojechać! Halo!
Mieliśmy jeszcze w krokodyla grać, halo.
Ej. Nie, halo, gdzie...
Proszę bardzo, stację macie. Nie no, ja zaczynam.
Dobra, ty zaczynasz.
No dobra.
Ja mogę być drugi. O, brawo.
Proszę bardzo.
Eee, to będzie gorzej, ja będę miał znowu gorzej.
Hi, dwa przednie zrobione.
No.
Uuu.
Dajesz huken. Co za telefon dzwoni? O!
Jesus!
Biedny.
Yeah!
To ja pierwszy.
I muszę znowu biec.
Dobra, to ja drugi będę.
Hi, hi, hi.
Ja chcę tego zęba. Uh, zobacz.
Ostatniego, okej. Ale pusty.
Super Hero Landing, siema.
Co to było? <laughs> Co za dźwięk był? Jakbyś się złamał.
Eee, wybieraj zęba.
A,
Wybieraj
No, zęba wybieraj.
zęba.
zęba, kuźwa.
<laughs>
E.
Jestem przy klubie, chłopaki!
Idę do klubu.
O, wow. Jak tu wejdziemy? Przecież to są drzwi, które nie mają klamki.
Ty! W takiej masce nie wejdziesz, ty tak samo.
No właśnie.
A ty to co masz za maskę, kurna?
Takie buty?
Co to ma być?
Ja... Ja jestem... Ja jestem ochroniarz, w butach, w tych butach nie wejdziesz.
Kwa?
Dupa nie ochroniarz, idziemy.
Kwa? Wchodzimy, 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 widzisz?
Great. Co tu się dzieje, kuźwa? Ej!
Ej, ty, wykrył nas, ty.
Chodź.
Co?
Uciekamy.
Czekajcie, ja wam puszczę muzę, poczekajcie.
Da się tu muzę puścić?
Um, of course!
Woo!
O! Tu, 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 tu.
Laser! Laser! Eee!
Ej!
Ej, co tam?
Fortnite'owy taniec! Czy jakoś tak?
Ła, nie chciałem w to wsiadać!
To jest grane, kuwa.
O, cześć, co tam? Max, siadaj.
Dobra.
No!
To ej! <laughs> Jak go wystrzeliło. Dobra, elo, siadam tutaj.
Cześć.
Jej.
O, o, przy-, o, siedzieliście obok siebie. No nie chcę siedzieć, Jezu!
<laughs>
Siedzę po
Posadzę,
Posadź go tu koło...
turecku.
posadzę go,
Am.
Posadź go ko...
posadzę cię koło niego.
Na kolanka, na kolanka mi, postaw mi go na kolanka.
Am. Am.
Albo daj mi go, o, daj, czekaj, daj mi go.
O dobra, na kolanka, na kolanka?
Daj, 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 daj mi go, daj mi go.
Wujku Maxie.
O, proszę bardzo.
Daj mi do...
Au!
A! Podaj mi go! Na
Chodź tu.
No bierz mnie za
krzesło musisz zrobić.
No, nie mogę ci...
dupę!
No na krzesło go
O, bierz mnie za dupkę!
We...
pobierz, o!
O.
Co ty mu robisz?
Chłopie.
Wezmę cię za nogę. Za girę, kurno.
Postaw go, postaw go tutaj mi. Tu mi go postaw.
Na kolanka chcę ci go dać.
O!
Ale ja chcę go wziąć,
O!
O!
ja chcę go...
O.
No, no czekaj, sto, no, no nie mogę go chycić!
Czy, czy ja jestem dzieckiem?
No tak.
Tu mi go postaw, na tym, na tym stole mi go
Do, do wujka
Nie chwycisz nic
postaw.
Maksia!
siedząc w aktualnej chwili.
<laughs> A tutaj teraz jest narąbany. O! O! Nie!
O, cześć.
Cześć! Wujku Maksie!
Hej! Ty kuźwa robi? Nie patrzę!
A ja sobie usiądę obok, siema, co tam?
Nie. Uuu!
Uuu, czerwone tapety.
O, o.
O!
Witam w moim biurze.
A no.
<laughs> Zostałeś zwolniony.
De dam!
A co to masz?
Da, dawaj, podrzuć mi to.
Uuu!
Ała! Max?
<laughs> Ej, nie mogę otworzyć tego!
<laughs> Ja też tego nie mogę otworzyć.
Eee! Bo przekręcone to
Aaa! O jest!
O, masz, czekaj, czekaj,
zostało.
O, o Jezu!
wracaj tam, wracaj tam.
Klaustrofobia.
Serio? Uwa. Kto tu wjechał autobusem do mego klubu?
No zdarza się. Poprosimy fajną muzę. Z dedykacją dla...
What the fuck?
Matko bosko.
Z, de... z dedykacją dla zajezdni autobusowej.
Dawaj!
<laughs>
Co to było? Rocky, nie!
Nie, nie.
To jego najlepszy numer.
No i teraz ten autobus się naebał, nie?
Ty mieszkasz tu? To nie jest kość.
Tak, tu mieszkam tu. Patrz, to moje mieszkanie.
To nie jest ko... Jest! O, o Boże, jedyny.
Te tapety, te dywany, to jest wszystko, co potrzebuję do szczęścia.
Czemu ty nic?
Nic więcej.
Ty śpisz na ziemi, chcesz powiedzieć?
Tak, no a patrz jaka wygodna ta wykładzinka.
siedem twelve.
Rocky chce mieszkanie pokazać. No.
Tak, mam super mieszkanie, nawet byłem jeszcze w Ikei po drodze.
I tu jest hotel! Tu jest hotel!
A co jest ważniejsze, hotel czy mój dom?
Ej, można tu wejść?
Uuu, w sumie.
Tu, tu jest ho... Ej, winda. Chodźcie, idziemy. Chucken, wchodzisz do windy?
Proszę bardzo. Jest re...
Dobra, nara.
Najpierw musimy zagadać, ej,
Nara!
No.
tu jest recepcjonistka, no!
<laughs> Jej!
Hej!
Które piętro wybrałeś?
Po co nam recepcjonista? Nie wiem. <laughs> Byle który.
Pierwsze, <laughs> chyba pierwsze.
O!
O, tu przynajmniej jest kuwa łóżko.
No?
O, i stół!
No ale recepcjonistka tu jest, nie dała wam kluczy.
Gdzie?
Jak to tak?
A
Gdzie jest?
No, no na dole.
jakoś wlazłem bez kluczy.
Zastępca przyszedł.
Dzień dobry, hi.
Ale co to miało być?
Skończyła się jego zmiana.
Musi przyjść na jego miejsce, nie?
Klucze do trójki, kurna!
O!
Ej, ty!
Ej ty!
Klucze do trójki!
Jaki Gordon Freeman?
Klucze do trójki, dziękuję bardzo, dobra, idziemy. Idę,
Nie mogę
A, co jest?
idę, idę, jestem, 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 dobra.
kliknąć.
<laughs> Jakie czary mary robi przed...
Nie mogę kliknąć.
Jak, jak nie możesz kliknąć?
<laughs> Czara mara.
O,
Czara
O,
kliknąłeś dwójkę?
mara. O.
kliknięte, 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 nie wiem które.
<laughs> Jedziemy.
Na drugie piętro musimy się dostać. To jest twój pokój.
Odizolowane.
Jest bardzo ładny.
Mi nie jest potrzebny pokój, ja mam swój dom.
Ej! Masz telewizor, kuźwa!
O!
No ja też tam mam telewizor.
A.
Ej, a tam nie było.
Tylko okien tu nie ma. Czemu?
Nigdzie nie ma okien, to jest hotel, kuwa, jednogwiazdkowy.
Tu fuck.
Idę stąd. For rent tutaj jest. Można wynająć?
Kurde, nie, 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 nie. Tam jest moje... Nic nie jedzie?
For rent, no napisane for
Dobra, nic nie
Nic nie, co miało
rent jest.
jedzie.
niby by jechać?
A to tam wyżej!
Pas, o kurczę, wchodzę tu.
Jaka kamienica.
Jedynka to twoja jest?
Tak, moja, ale możecie mi nie zamykać drzwi, dziękuję bardzo.
<laughs> Okej.
Witam w mojej chałupie.
Trochę, trochę to
Uuu.
No?
tak pół, ale ma, ma tylko wanny.
Cześć!
Uuu, hello.
No, można się wykąpać ze starym.
Czekaj, może... Może ja ci tą wannę ułożę, nie?
Nie! Nie, nie, nie. O, dobra, dobra.
Gdzieś w rogu, gdzieś w rogu musi być. No nie na środku pokoju, kurwa.
Eee, ty, ty, bo się woda wyleje!
Okej.
No. No.
O, idealnie.
Mam się tu patrzeć?
<laughs> Tak. Ale no chyba, że chcesz na miasto, to poczekaj.
Nie no, możesz się na nas patrzeć.
Czekaj.
Eee, ale... O!
O! Czekaj, umyć.
O, jakie widoki.
Proszę bardzo.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Umyj plecki.
No właśnie chciałem umyć ci plecki.
Tak. Eee, halo, halo, kolego, kolego.
Jedziesz? To poczekaj na mnie.
No to zespełnijcie sobie swoje, kurna.
Eee.
Ej. No weź mi tego buta sprzed ryja, no nie, no.
<laughs>
Bo on mi tu zasłania butem.
Jedziemy, chodź. Jedziemy, Max.
A, wsiadaj.
Siadaj, siadaj na dach.
<laughs> Siema.
Jedziemy.
Chucken, prowadź,
Ej,
Jedziemy, dajesz.
bo ja chyba gówno widzę.
ej, bo <laughs> rozwiązał mi się but.
Dobra, prosto, prosto, prosto. Stój, stój, stój. Dobra. E, jeszcze trochę do, do przodu.
W lewo.
Teraz w lewo. O właśnie, o właśnie.
No, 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 znaczy no ja widzę w miarę, nie? Tylko tak kieruj mnie.
Z, ej, rozwiązał mi się but. Zawiążesz?
Jest.
Jest, kościół.
Jest, kościół!
Widzisz? Dobrą jestem nawigacją.
Nie! Nie, o, dobra.
A!
Już myślałem, że wiedziesz.
<laughs> N, N, N,
N,
Dead end.
N, okej.
n, n, n.
To, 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 to.
Niedziela ósma rano.
Max, będziemy znowu obcinać
Jest. Ej!
Niedziela ósma rano.
nóżki?
Ale mały ten
Ej, ej! Chucken!
Hmm?
kościółek. No, ksiądz miał być tam w środku, miał jeszcze i drugą osobę.
Co tu się dzieje?
Jest ojciec
<laughs> Ojciec!
No.
Grigori! A co on taki ciemnawy tu?
<laughs>
O, jest.
Bo pod złym kątem patrzysz.
Ojciec Grigory! Dobra.
<laughs>
No idź go, idź do spowiedzi już.
Dobra.
Chodź do spowiedzi. Nie tu, do gdzie tu? Do, do drugiej kabiny, to jest moja!
A! A!
Do drugiej, zamknij za sobą.
Słuchaj. <laughs> A! A!